Raz i raz i od siebie do siebie, ręce do boku, rączki do boku.
Dziś szczęśliwie rozpoczęliśmy kurs tańca towarzyskiego z panią Iwoną Pavlović i bardzo się cieszę, bo właśnie wyszły osoby, które brały w nim udział i są zadowolone, także bardzo się cieszę, że zainaugurowaliśmy takie zajęcia w Mrągowie.
To jest poprawne w programie Taniec z Gwiazdami albo na turnieju. Tak naprawdę jestem zachwycona, nawet widać, bo skończyliśmy <laughs> dużo później niż mieliśmy skończyć, ale rzeczywiście fantastyczna grupa, bardzo, bardzo zdolna i rzeczywiście mogłam wszystko to, co miałam zaplanowane, po prostu śmiało robić. Bardzo się cieszę, bo tak naprawdę chyba pierwszy raz prowadzę zajęcia taneczne w Mrągowie. Nigdy mnie tutaj nie było. Oczywiście byłam na wakacjach czy też przejazdem, ale nigdy nie byłam. Jestem też pierwszy raz tutaj w Centrum Kultury, zachwycona budynkiem i pomieszczeniami. Jeszcze nie wszystko zwiedziłam, ale rzeczywiście robi to wrażenie. Natomiast bardzo sympatyczna też grupa na zajęciach, dużo śmiechu. Widzę, że te osoby są lekko, na początku były zawstydzone, bo tak zawsze jest na zajęciach, że najpierw tacy jesteśmy stremowani. Myślę, że po 10 minutach to wszystko przeszło i teraz wszyscy świetnie się bawili. Dużo było żartów, też śmiechu, ale też dużo tej prawdziwej, rzetelnej nauki. Także ja z grupą myślę, że dużo zrobię. Na kursie tańca poznamy różne tańce. Tańce bardziej, jak ja nazywam to, i mniej przydatne później w naszym życiu. Czyli takie tańce, które rzeczywiście, jak teraz będą wakacje, lato, będą jakieś, nie wiem, ogródki działkowe, będziemy tańczyć, bawić się, to mam takie tańce przygotowane, żeby łatwo, lekko i przyjemnie umieć się bawić. No i troszkę kilka takich poważniejszych. Natomiast rzeczywiście jest taka druga sprawa tych zajęć, ponieważ teraz w tym czasie pandemiczno-wojennym, nawet już nie powinnam tych słów wymieniać, takie zajęcia to jest bardzo duża odskocznia, ponieważ nie na darmo mówi się, że jest tak zwana tańcoterapia albo choreoterapia, ponieważ ten czas spędzony tutaj to jest czas, gdzie mamy tak zwany umysł absolutnie odcięty od rzeczywistości. A to jest dobre, bo my tak nie umiemy sami się odciąć i zawsze z tyłu głowy musimy się o coś martwić i czymś się zajmować. Natomiast taniec jest taką naturalną sprawą odcięcia się od świata i to naprawdę dobrze działa, ponieważ to jest odstresowujące, też takie antydepresyjne i uważam, że w dzisiejszych czasach taniec to jest wręcz, powinien być nakazany, naprawdę, żebyśmy dobrze się czuli. Nawet teraz widzę, jak ja jestem taka aż pobudzona, uśmiechnięta. Zresztą mi też te zajęcia sprawiają dużo też radości. Dla mnie to też jest choreoterapia, więc rzeczywiście bardzo, bardzo polecam, żeby w tym czasie dużo tańczyć, uśmiechać się, może śpiewać też, nie wiem, ale po prostu rzeczywiście korzystać z tych tak zwanych dóbr kulturalnych.
Na tych drugich zajęciach jeszcze się może ktoś pojawić dodatkowo, na trzecich już nie. Także jeszcze za tydzień we wtorek o 18:30 zapraszamy, jeżeli jest ktoś chętny. Mamy jeszcze jakieś miejsca na 2-3 pary na pewno.
Raz, dwa, motylek, ok? Zaczynamy równiutko.